Mamy dzisiaj szczególny czas, czas, kiedy będziemy chcieli przystąpić do stołu pańskiego, ale zanim to nastąpi, to chcemy również skierować naszą uwagę do Słowa Bożego. Najprawdopodobniej pierwszą osobą, która zaniosła Ewangelię o Jezusie Chrystusie na kontynent afrykański, był dworzanin królowej Etiopii. Ale jak to się stało, że ten poganin, który jechał do Jerozolimy, aby się pomodlić, wracał z niej, będąc chrześcijaninem? Jak to się stało, że człowiek, który w sumie niewiele wiedział na temat Boga prawdziwego, jednak poznał prawdę o Jezusie z Nazaretu i co więcej, odnalazł w nim swojego osobistego Zbawiciela? 8 rozdział Księgi Dziejów Apostolskich podaje nam, że stało się to dzięki pewnemu starotestamentowemu proroctwu. Otóż ów dworzanin, jadąc na swoim wozie, czytał właśnie zwój proroka Izajasza. Wiersze 32 oraz 33 tegoż właśnie 8 rozdziału, które zresztą były czytane przed chwilą, mówią nam o tym, jaki fragment tej księgi, jaki fragment księgi Izajasza wzbudził owym człowieku szczególne zainteresowanie. Jaki też fragment zrodził w nim pewne pytania. Przeczytajmy. 8 rozdział, 32 i 33 wiersz. A ustęp pisma, który czytał, był ten. Jak owca na rzeź był prowadzony i jak baranek milczący wobec tego, który go strzyże. Tak nie otwiera ust swoich. W poniżeniu jego wyjęty został spod prawa. O jego rodzie któż opowie? Bo życie jego z ziemi zgładzone zostaje.
Czy wiecie, z jakiego rozdziału Księgi Izajasza pochodzą te słowa? Tak, z 53. To właśnie ten fragment, czy ten rozdział, byśmy dzisiaj powiedzieli, czytał ów dworzanin. I to właśnie ten fragment, czy to miejsce Księgi Izajasza zawiera jedno z najbardziej niezwykłych proroctw, jakie znajdują się w całym Piśmie Świętym. Proroctwo, które doprowadziło do nawrócenia nie tylko tego dworzanina, ale proroctwo, które też doprowadziło do Chrystusa tysiące innych osób. Tych, którzy zadawali sobie pytanie, dlaczego Jezusa przybito do krzyża? No a skoro poselstwo zawarte w tym proroctwie okazało się tak wielkim błogosławieństwem dla tego człowieka, to wierzę, że i takim samym błogosławieństwem może ono stać się i dla każdego z nas. Dlatego chciałbym, abyśmy otworzyli ten fragment, wierzę, że bardzo dobrze nam znany, 53 rozdział Księgi Izajasza. Abyśmy jeszcze raz spojrzeli na niego, abyśmy jeszcze raz przeczytali go i starali się zauważyć pewne prawdy, pewne przesłanie, które on zawiera. Kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? Wyrósł bowiem przed nim jako latorośl i jako korzeń z suchej ziemi. Nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. I nie był to wygląd, który by nam się mógł podobać. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. Lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie. A my mniemaliśmy, że jest zraniony, przez Boga zbity i umęczony. Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni.
Wszyscy jak owce zbłądziliśmy. Każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze. I nie otworzył swoich ust jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył swoich ust. Z więzienia i sądu zabrano go. A któż o jego losie pomyślał? Wyrwano go bowiem z krainy żyjących, za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony. I wyznaczono mu grób wśród bezbożnych i wśród złoczyńców jego mogiłę, chociaż bezprawia nie popełnił, ani nie było fałszu na jego ustach. Ale to Panu podobało się utrapić go cierpieniem. Gdy złoży swoje życie w ofierze, ujrzy potomstwo, będzie żył długo i przez niego wola Pana się spełni. Za mękę swojej duszy ujrzy światło i jego poznaniem się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa, wielu usprawiedliwi i sam ich winy poniesie. Dlatego dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy za to, że ofiarował na śmierć swoją duszę i do przestępców był zaliczony. On to poniósł grzech wielu i wstawił się za przestępcami. Spoglądając jeszcze raz na poselstwo tego rozdziału, możemy zauważyć cztery prawdy, o których ten rozdział, to poselstwo mówi. Cztery prawdy, które są jednocześnie fundamentem i podstawą naszego zbawienia. Cóż to są za nauki, cóż to są za prawdy? Otóż pierwszą z nich jest prawda mówiąca o naszym Bogu, na temat naszego Boga. Prawda, która ukazuje Jego mądrość, Jego wszechmoc. Wiersz 10 o tym mówi. Ale to Panu upodobało się utrapić go cierpieniem. Ale to Panu upodobało się utrapić Jezusa cierpieniem. Czytając te słowa, można być nieco zszokowanym, zaskoczonym. Zazwyczaj przecież postrzegamy Boga jako tego, który jest miłosierny, przebaczający, który jest niezwykle łaskawy, tego, który chroni swoje stworzenia przed wszelkim bólem, wszelkim cierpieniem.
Jednak ten tekst przedstawia go zupełnie inaczej. Mówi o tym, że cierpienia, jakie spotkały jego jednorodzonego syna, były zgodne z oczekiwaniami Ojca. Co więcej, one były nawet wpisane w drogę życia, jaką na tej ziemi Ojciec wyznaczył swojemu synowi. Wiele osób, czytając biblijny opis śmierci Jezusa, a także okoliczności, które jej towarzyszyły, wiele osób buntuje się. Wielu postrzega Jego śmierć jako owoc pewnej intrygi ze strony przywódców Jego narodu. Albo też jako dowód tchórzostwa ze strony Piłata, który był przedstawicielem administracji rzymskiej. Jednak powyższe słowa Izajasza każą inaczej nam ocenić to, co miało miejsce na Golgocie. To nie był tylko spisek zazdrosnych o swoje wpływy przywódców. To nie była również tylko pomyłka rzymskiej sprawiedliwości. To była realizacja Bożego planu ratowania ludzkości od wiecznej zagłady, od wiecznego unicestwienia. Zresztą mówi o tym końcówka tego wiersza. I przez niego wola Pana się spełni. Zatem cierpienia, jakie spotkały Mesjasza, owego sługi Pana, były przez Boga zaplanowane. Miały doprowadzić do osiągnięcia konkretnego celu. Jakiego? O tym powiedzą nam kolejne prawdy ukazane w tym rozdziale. Ale zanim do nich przejdziemy, to warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną myśl związaną z tym, co powiedzieliśmy do tej pory. Otóż wydarzenia, które rozegrały się na Golgocie, są świadectwem również i tego, że od początku do końca Bóg czuwał nad tym, co działo się z Jego Synem. Pomimo ataków samego księcia ciemności, pomimo nienawiści ze strony przywódców własnego narodu, pomimo obojętności i pogardy ze strony administracji rzymskiej, Bóg ani na chwilę nie utracił kontroli nad tym, co działo się z Jego Synem. Czyż nie jest to piękny obraz Jego mądrości, Jego mocy?
Gdy myślimy o Bożej mocy, gdy myślimy o Bożej wszechmocy, to zazwyczaj mamy na myśli stronę fizyczną, siłę fizyczną. I być może jest w tym sporo racji. Jednak Izajasz ukazuje nam jego wszechmoc w zupełnie innym wymiarze. Ukazuje nam Boga, który pomimo wszelkich przeciwności realizuje krok po kroku swoje zamierzenia. I nikt oraz nic nie jest w stanie mu w tym przeszkodzić. Czyż nie jest to niesamowite? Gdy spoglądamy na dzisiejszy świat, świat pełen różnych tragedii, klęsk żywiołowych, katastrof, gdy spoglądamy na dzisiejszy świat pełen bezprawia, upadku moralności, to można dojść do wniosku, że chyba nikt nad tym światem już nie panuje, że wszystkim rządzi jakiś czysty przypadek, ślepy traf. Ale Golgota świadczy o tym, że Bóg nie stracił kontroli nad tym światem, że On nie zrezygnował ze swego panowania nad nim. On nie zrezygnował także i z kontroli nad moim i twoim życiem. To prawda, że nie wszystko rozumiemy, to co dzieje się w naszym życiu, to co nas spotyka. Ale Golgota jest dowodem tego, że On nadal panuje także nade mną i nad tobą. Ale idźmy do drugiej prawdy zawartej w tym fragmencie czy w tym proroctwie, a jest nią nauka mówiąca o pojednaniu człowieka z Bogiem. Jest to chyba najważniejsza nauka, nie tylko zawarta w tym rozdziale, ale w ogóle w całym Piśmie Świętym. Natomiast najważniejsza myśl to wiersz 10. Gdy złoży swoje życie w ofierze, mówi ten tekst. Biblia Gdańska oddaje go jeszcze trafniej, jeszcze lepiej, położywszy ofiarą za grzech duszę swą. Podstawą pojednania człowieka z Bogiem jest ofiara okupu. Jest ten czysty i doskonały baranek, który został złożony w ofierze za nasze grzechy. Wiersz 9 mówi, że On bezprawia nie popełnił, ani nie było fałszu na Jego ustach.
Wiersze, które czytaliśmy, ukazują nam sens, a zarazem też i prawdziwy charakter zastępczej ofiary Jezusa. I tak wiersz 4 mówi: lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie. Wiersz 5. Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Wiersz 6. Pan Jego dotknął karą za winę nas wszystkich. 8. Za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony. 11. wiersz. Sam ich winy poniesie. I 12. On to poniósł grzech wielu. Wszystkie te teksty mówią na temat jednej prawdy. Na temat tego, że Jezus stał się naszym zastępcą. On wziął na siebie karę będącą konsekwencją naszych grzechów. On stanął na naszym miejscu. Ale na czym polegała ta kara? Był to Boży gniew, będący wyrazem Bożej dezaprobaty dla grzechu oraz śmierć będąca konsekwencją grzechu. Te dwie rzeczy, czyli Boży gniew oraz śmierć, mówią nam o cenie, jaką musiał zapłacić Jezus, by nas zbawić. Jeżeli w pełni sobie ją uświadomimy, to wówczas zupełnie inaczej będziemy postrzegali grzech. Nie jako coś atrakcyjnego, pociągającego, ale jako coś odrażającego i odpychającego. Ale najbardziej chyba poruszające tym wszystkim jest to, że Jezus zdecydował się na to wszystko całkowicie dobrowolnie. Będąc na tej ziemi, On nigdy nie buntował się przeciwko temu. On nigdy nie protestował. Wiersz 7 mówi, że znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze i nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył swoich ust. Trzecią prawdą płynącą z tego rozdziału to jest prawda mówiąca o usprawiedliwieniu. Wiersz 11 mówi, że za mękę swojej duszy ujrzy światło i jego poznaniem się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa wielu usprawiedliwi i sam ich winy poniesie.
Izajasz łączy tutaj ideę zastępczej ofiary Jezusa z kwestią naszego usprawiedliwienia. Sprawiedliwy mój sługa wielu usprawiedliwi. Ale czym jest owo usprawiedliwienie? Usprawiedliwienie, możemy powiedzieć, że jest Bożym dziełem, w wyniku którego człowiek zostaje uznany za czystego i pozbawionego grzechu. Ale jak to jest możliwe, skoro każdy z nas jest grzeszny? Zresztą o tym mówi wiersz 6, że wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył. A zatem tak naprawdę nie ma ani jednego człowieka bezgrzesznego. Jak zatem pogodzić miłość ze sprawiedliwością? Jak pogodzić wymagania niezmiennego prawa Bożego, które domaga się śmierci grzesznika, z możliwością jego życia wiecznego? Czy jest to możliwe bez naruszania Bożej świętości, sprawiedliwości? Wiersz 6 mówi o tym, jak Bóg rozwiązał ten problem, jak pogodził tą sytuację. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Wiersz 5 mówi: ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Umierając na krzyżu, Chrystus zapłacił cenę naszych nieprawości i grzechów. Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. W ten sposób sprawiedliwości Bożej stało się zadość. Wymagania niezmiennego prawa Bożego zostały w pełni zaspokojone. Jednak z uwagi na to, że Chrystus żyjąc na tej ziemi nie popełnił przecież najmniejszego grzechu, to Jego doskonała sprawiedliwość może zostać przypisana tym, którzy uwierzą w Jego ofiarę. I tak w ten oto sposób możemy być w oczach Bożych sprawiedliwi i czyści. Nie dlatego, że tacy jesteśmy z natury, ale dlatego, że On ukarany został dla naszego zbawienia.
I ostatnia myśl, czy też prawda płynąca z tego rozdziału, to jest odnowa wszystkiego. Wiersz 5 mówi: ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Jego ranami jesteśmy uleczeni. Ci, którzy pojednali się z Bogiem, ci, którzy przez wiarę zostali usprawiedliwieni, będą mogli doznać uleczenia, doznać ostatecznego uleczenia z mocy i obecności grzechu. A to obejmuje zmartwychwstanie, to obejmuje przemienienie naszych ciał w święte i bezgrzeszne, to obejmuje życie przez całą wieczność na nowej ziemi, ziemi wolnej od grzechu, bólu, śmierci. A to wszystko dzięki temu, który żyjąc na tej ziemi był, jak mówi Izajasz, jako korzeń suchej ziemi. Nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. I nie był to wygląd, który by nam się mógł podobać. Jednak jego poświęcenie, jego ofiara, wierność nie miały być bezowocne. Gdy złoży swoje życie w ofierze, mówi proroctwo, ujrzy potomstwo. Wierzę, że w tym obrazie owego potomstwa to są wszyscy ci, którzy przyjęli Jego ofiarę, którzy skorzystali z błogosławieństw Jego ofiary, a wierzę, że wśród nich również i my, obecni tu dzisiaj na tym miejscu. Proroctwo to kończy się słowami pewnego wywyższenia owego sługi Pana. Dlatego dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy za to, że ofiarował na śmierć swoją duszę i do przestępców był zaliczony. On to poniósł grzech wielu i wstawił się za przestępcami. Dlatego dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy. A inny tekst nowotestamentowy mówi o tym, że przed nim zegnie się wszelkie kolano na niebie i pod ziemią i wszelki język uzna, że On jest Panem.
Jakże wspaniałego mamy Zbawiciela. Czyż nie warto Mu służyć? Czyż nie warto Go miłować? Czyż nie warto również i świadczyć o Nim? Amen.